Witam Państwa i zapraszam do obejrzenia kolejnego programu Nasz Sportowy Tydzień. A teraz jak zwykle słowo o naszym sponsorze. Rozpoczynamy od tenisa stołowego. Nasza drużyna Dekorglass 2 rozegrała dwa mecze w pierwszej lidze. W piątek uległa Palmiarni 1 Zielona Góra 1-9, a następnego dnia przegrała także z Palmiarnią 2 2-8. W naszej drużynie punktował jedynie Kamil Kurowski, który wygrał po jednym pojedynku singlowym oraz w deblu z Jakubem Miszkurką. W naszym zespole grało dwóch zawodników, którzy mają zaledwie po 13 lat. W najbliższą sobotę nasz zespół grać będzie z AZS-em 3 Gdańsk. Pozostajemy przy tenisie. W Rybnie trwają indywidualne rozgrywki w tenisie stołowym. Na obecnym etapie rozgrywek uczestnicy grają w dwóch grupach. W grupie mocniejszej, umownie pierwsza liga, walczy 15 zawodników, natomiast w grupie słabszej, druga liga, występuje 10 uczestników. W grupie 15 zawodników zdecydowanie najlepiej spisuje się Marcin Zieliński, który ma już na rozkładzie najgroźniejszego rywala Mikołaja Skoneczkę, którego pokonał po bardzo emocjonującym pojedynku 4-3. W grupie 10 zawodników prowadzi Józef Bazylczyk przed Oskarem Trybułą i Michałem Rutkowskim. Rozgrywki tenisowe koordynuje Krzysztof Anisiewicz. Zmagania piłkarskie w Rybnie. Halowe zmagania w lidze piłkarskiej w Rybnie zbliżają się ku końcowi. Do rozegrania pozostała już ostatnia kolejka rozgrywek, która jest zaplanowana na najbliższą sobotę 19 lutego. W minionej kolejce Niechłonin pokonał Marne Szanse 8-2, Tęcza Zul Rozentalski wygrał z Drwalami 7-2, a Delfin Rozentalski Rybno wygrał 6-0 z Klik Sieć Portali. Ta ostatnia zapewniła sobie trzecie miejsce w lidze. Natomiast walka o prymat i zwycięstwo w rozgrywkach rozstrzygnie się w ostatniej kolejce, a w niej spotkają się Syla z Mak-Bud Dąbrówno, Delfin Rozentalski Rybno z Drwalami oraz Marne Szanse z Tęczą Rozentalski.
Szanse na wygranie ligi mają dwa zespoły: Delfin Rozentalski Rybno i Serwis Informacyjny Syla. Te dwie drużyny zgromadziły do tej pory po 16 punktów. Ostatnia kolejka zapowiada się niezwykle interesująco. Halowy turniej w Iłowie. W niedzielę 13 lutego w hali sportowej w Iłowie rozegrano turniej piłkarski dla roczników 2011 oraz 2012 pod nazwą Polonia Cup 2022. W starszej kategorii 2011 prowadzono rozgrywki i zapisywano poszczególne wyniki wszystkich spotkań. Zwycięstwo odniosła drużyna Olimpii Olsztynek, pokonując w finale Konstrakt Lubawa 3-1. W grupie młodszej 2012 rozgrywki także prowadzono w dwóch grupach, ale tu zgodnie z zaleceniami szkoleniowymi PZPN nie prowadzono zapisów wyników, a wszystkie startujące drużyny otrzymały dyplomy za udział w rozgrywkach. W tej kategorii wiekowej w meczach mistrzowskich także nie rejestruje się wyników. Do piłkarskiej wiosny coraz bliżej. Drużyny piłkarskie z naszego powiatu przygotowują się do rundy wiosennej rozgrywek. Większość naszych drużyn rozgrywa mecze kontrolne. Polonia Iłowo rozegrała kolejne mecze. Wygrała z Kryształem Glinojeck 2-1 po golach Lemanka i Ciesielskiego oraz uległa zespołowi MKS Przasnysz 2-4. Gole w tym spotkaniu dla Polonii zdobyli Ronsman i Rynkowski. Delfin Rybno rozegrał mecz z Motorem Lubawa. Zdecydowanie lepsi, szczególnie pod względem skuteczności, okazali się piłkarze z Lubawy. Motor wygrał 10-2, a dwie bramki dla Delfina strzelili Łukasz Szymański i Mateusz Zieliński. MKS Działdowo spotkał się na boisku w Iławie z Czarnymi Rudzienice. Wygrała drużyna z Rudzienic 7-0. Iskra Narzym grała z Grunwaldem Gierzwałd. W spotkaniu padł remis 2-2. Dwa gole dla Iskry zdobył Dawid Arczewski. Drużyna Welu Lidzbark jeszcze nie rozegrała żadnego meczu kontrolnego. Jakub Dyjas trenuje z kadrą. Reprezentanci Polski w tenisie stołowym przebywają na zgrupowaniu w Centrum Szkolenia PZTS imienia Andrzeja Grubby w Gdańsku, gdzie przygotowują się do kolejnych startów krajowych i międzynarodowych. Wśród reprezentantów jest także zawodnik działdowskiego Dekorglassu Jakub Dyjas. Pod koniec lutego i w marcu polscy tenisiści stołowi zagrają w turnieju m.in. w Omanie i Katarze. W następnym miesiącu rozgrywane zostaną także decydujące mecze w grupach mistrzowskiej i spadkowej Lotto Superligi Mężczyzn oraz indywidualne Mistrzostwa Polski w Częstochowie. I tu dobra forma Jakuba Dyjasa będzie bardzo potrzebna. Kasprowicz i Bieluk-Pietrzak najlepsi.
W sobotę 12 lutego odbył się kolejny już 171. bieg na 5 km w ramach akcji Parkrun. Na starcie stanęło 29 osób. Najszybciej trasę pokonał Marcin Kasprowicz i Katarzyna Bieluk-Pietrzak. Dwóch zawodników pobiło rekordy życiowe: Józef Stramski i Tomasz Nąć. Swój ważny dzień miała również Karolina Rusiniak. Dla niej był to 100. bieg w ramach tej akcji. Kolejny bieg już w najbliższą sobotę o godzinie 9 w Malinowie za Leśniczówką. Wszystkich chętnych zapraszamy. I jeszcze wiadomość z ostatniej chwili. W niedzielę 13 lutego w Rybnie odbyła się kolejna runda finałowa rozgrywek w tenisie stołowym. Tego dnia rozgrywki zakończyli zawodnicy, którzy w finałowej rundzie grali w drugiej lidze. Mistrzem drugiej ligi został Oskar Trybuła, który ma na swoim koncie 25 punktów, a drugie miejsce zajął Józef Bazylczyk, 24 punkty na koncie, a podium zamknął Kacper Laskowski, 18 punktów. Wszyscy uczestnicy otrzymali pamiątkowe medale, a najlepsi zawodnicy drugiej ligi dodatkowo puchary. I na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Państwu za wspólnie z nami spędzony czas i żegnam się tradycyjnym do usłyszenia i do zobaczenia. Do widzenia Państwu.